Kiedy po raz ostatni, albo kiedy ostatni raz czułeś się po prostu tak, tak serio wysłuchany? I właśnie dzisiaj poznasz Karolinkę, która ma trzydzieści jeden lat, jest menedżerką, która mówiła bardzo dużo. Mówiła dużo, ciągle gadała, aż pewnego dnia jej boss powiedział coś, co zmieniło jej życie, czyli Karolino, czasem cisza mówi więcej niż tysiąc słów. I właśnie dziś porozmawiamy o sztuce, o której większość z nas nigdy nie opanowała do perfekcji i większość z nas nigdy jej w ogóle nie opanowała nawet w jednym procencie. I po prostu chodzi o mówienie mniej, bo nasza Karolina była ekspertką od wypełnienia każdej ciszy, przerwania innym, wyjaśniania oczywistości, powtarzania tego samego na trzy sposoby. Jednak co by się stało, gdyby Karolina zaczęła eksperyment mów mniej? I właśnie ona zaczęła taki eksperyment, więc przeanalizujmy, co się stało. Tydzień pierwszy odkryła, że ludzie chętnie ją słuchają. Zauważyła, że jej słowa mają większą wagę. Po raz pierwszy usłyszała, co inni naprawdę myślą. Więc myślę, że to brzmi spoko, więc teraz przejdźmy do zasady mówienia mniej, czyli zasada trzech sekund. Policz do trzech sekund przed odpowiedzią. Daj innym skończyć i pozwól ciszy pracować. Test wartości, czyli musisz sobie odpowiedzieć na trzy pytania. Czy to musi być powiedziane? Czy ja muszę to powiedzieć? I czy to musi być powiedziane teraz? Jeżeli odpowiedź na któreś z tych pytań jest negująca, to po prostu nie mówisz tej rzeczy. I nasza Karolina odkryła, że mówienie mniej to nie tylko cisza, bo to jest większy wpływ na innych, lepsze relacje, głębsze rozmowy oraz mniej nieporozumień. Dobra, ale jako że żebyśmy zakończyli już tą suchą teorię, teraz praktyczne wskazówki na start, na dzisiaj. Mów o trzydzieści procent mniej niż zwykle, zadawaj więcej pytań i czekaj trzy sekundy przed odpowiedzią. A w tym tygodniu wybierz jeden dzień minimalnego mówienia, notuj, kiedy mówisz bez potrzeby i po prostu obserwuj reakcję innych. I czego nauczyła się Karolina? Mniej słów równa się więcej siły, czyli ludzie bardziej cenią rzadkie wypowiedzi, krótkie komunikaty są lepiej zapamiętywane, cisza buduje autorytet, niespodziewane korzyści, mniej stresu, lepsze decyzje, głębsze relacje. I po trzech miesiącach Karolina, wyobraź sobie, stała się inną osobą. Nie tą, która musi wypełnić każdą ciszę, nie tą, która zawsze musi mieć ostatnie słowo. Odkryła, że czasem najważniejsze słowa to te, które są po prostu niewypowiedziane. Więc teraz pytanie do Ciebie, ile Ty niepotrzebnych słów wypowiedziałeś dzisiaj? Bo może to właśnie czas mówić mniej, by powiedzieć, że tak powiem, więcej. Pamiętaj, najgłębsze wody są najcichsze. Więc to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to subik, a ja się żegnam. Do następnego.